Siemanko, chciałem wam pokazać tekstur paka by Gruby Pucho, lekko zedytowany przeze mnie. No więc zapraszam. Tak wygląda set. Jest pokolorowany bardziej na taki czerwony, bo wydaje mi się, że jest ładniejszy niż ten niebieski, jaki miał Pucho. Oczywiście tutaj dres, jak na dresa przystało, musi być świeżo po ustawce, podbite oko, tak prawilny dresik. Okej. Woda. Krótki ogień. Particlesy firmy Manto, Cox, Perełka. Te leszki tam zamiast tych kurczaczków całych. Tak jak u Pucha było. I tutaj, gdy wybiera się itemek, jest yy, właśnie firma, yy, logo firmy Ofensywa. Także wydaje mi się, że tekstur pack jest mm, zedytowany i lekko poprawiony, a że był na wersji jeden pięć dwa, więc stwierdziłem, że go odnowię i udostępniam na jeden siedem i no, i to było na tyle. Pokażę wam teraz jeszcze tam krótki fight z Big Fazim, żeby pokazać wszystkie particlesy i dzięki.
Zerka w lusterka, za to ma propsy. Piękna raperka, jak Foxy. Ma bluzę Adidasa ze starym znaczkiem. Pierwsza klasa old school, jak Grandmaster. Z jednym paskiem, z drugim paskiem, z trzecim paskiem. Wchodzi na parkiet, bierze koleżankę. Tańce freestyle, ale bluza koleżanki jest całkiem czysta. Kup sobie pralkę, baby, a, a, kup sobie pralkę.
Nie mogę siedzieć już tu. Każdy gest, każdy ruch jest jak ogień, jest jak zimny browiec. W moich rękach patrzysz, lubię to, gubię wzrok. Ona musi wiedzieć, że ja widzę, że ma dziś brudny dres, bo ona ma brudny dres, powinna go uprać. I ty wiesz o tym, że ma dziś brudny dres, bo ona ma brudny dres, powinna go uprać. Yeah. Nie wiedziałem o tym, że można tańczyć tu w brudnym dresie, a ona robi to od tak. Prócz ciebie nie ma żadnych.
Myślę, że jest w porządku. Co ty chcesz?
BUM! Kurwa szmato, zajebać ci?
Okej.
Kurwa ci wykur... Dobra. Kurwa, masz perma, wiesz co zjeba.
Zaraz za chwilę zadzwonię, bo nagrywam.
Kurwa, perma masz, chuj ci w dupę.
A co się stało?
Usu, perma masz.
Mam perma. Zaraz zadzwonię.